Wygodnie. Z tym koszykiem. Tutaj, tu. Ja muszę panią widzieć. O. Ta butelka to tam jest, nie wiem po co. Nie, no postawić z boku, bo ona jest niepotrzebna na razie. Na razie jest niepotrzebna. I proszę Państwa...
Macie państwo młodzi ten bochenek chleba, bo tego wam w życiu najbardziej potrzeba.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Macie państwo młodzi te dwa talerzyki, abyście chodzili razem na muzyki.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu pani młoda tę torebkę mąki, żebyś wypiekała mężusiowi pąki.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu pani młoda tę wiązankę siana, żebyś nie sypiała już po nocach sama.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu panie młody kawałek łańcuszka, jak nie będzie leżeć, przywiąż ją do łóżka.
Proszę pokazać. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu pani młoda ten wałek sękaty, on ci będzie służył w każdy dzień wypłaty.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Przypatrzę się młody drewnianej kopyści, nią nieraz dostaniesz, ile ci się mieści.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu pani młoda ten słoik od miodu, abyś mu dawała i z tyłu, i z przodu.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu panie młody te dwa jaja w ręce, bo swoje zgubiłeś gdzieś na kawalerce.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana. Teraz masz zapasowe.
Masz tu pani młoda kawałek banana, jak młody zasłabnie, to se skończysz sama.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
Masz tu pani młoda kawałek nożyka, jak pójdzie na laski, utnij mu konika.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana.
A ty panie młody, nie bądź taki bystry i za to śpiewanie daj pół litra czysty.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. Do koszyka proszę, do koszyka.
A jak nie masz czystej, niech będzie ze sokiem, to se ją wypije tu z jakimś chłopokiem.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dana, diabli byli pana.
Nasi gospodarze niechby sto lat żyli, żeby jeszcze wnukom wesele sprawili.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, diabli wzięli pana. Proszę Państwa, poproszę pana młodego, żeby te eksponaty powróciły do koszyczka. A ja bym prosił, tak, a zresztą to ta pani zrobi za pana młodego. Proszę Państwa, rzecz będzie polegać teraz na tym, żeby pan młody po prostu, <clears throat> wyobraźmy sobie, że pani młoda wyjeżdża na wczasy sobie na tydzień, bez męża i wtedy byłby potrzebne zastępstwo. No. Bym prosił pana młodego, żeby sobie wybrał cztery panie w zamian na tydzień, przykładowo cztery. Oczywiście, no na każdy dzień to by musiał wybrać sześć.